I ruszyły. Ktoś tu poprowadzi tam aplauz. Nie, nie aplauz. Pueblo. Pueblo, Magical Gazal, ale już na drugie miejsce przesuwa się Salma. Pueblo, Salma, aplauz, Magical Gazal i Akaria. Wszystko razem, trzymane konie, tam tylko posyłana Akaria. Już teraz ruszony także Pueblo. Pueblo prowadzi z przewagą dwóch długości. Nad Salmą dużym kołem galopuje Magical Gazal. Przy kanacie aplauz i zastawką Akaria. Utrzymuje prowadzenie Pueblo. Pueblo, Salma, Pueblo, Salma, ależ na duże koło wyszedł Magical Gazal. No, potwierdza się, że problemy są z tym koniem w prowadzeniu jego. Mocne tempo narzucił Pueblo i on jest na prowadzeniu. Tuż za nim Salma oraz Aplauz. Na czwartym miejscu Magical Gazal mocno posyłany i w jeszcze większym posyle w odstępie Akaria. I wychodzą na prostą finiszową. Wyprowadza Pueblo. Pueblo. Pueblo finiszuje bardzo dobrze Salma. Pueblo, Salma, Pueblo, oj, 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 wyłamał troszeczkę Pueblo na lewą stronę. Pueblo, Salma przy kanacie aplauz, a od pola finiszuje Magical Gazal. Ale teraz chyba Salma, nie Magical Gazal, Magical Gazal tutaj 200 metrów przed celownikiem, mocno wysyłany Magical Gazal jest na prowadzeniu. Magical Gazal, Magical Gazal 100 metrów do celownika, Magical Gazal, Magical Gazal, Szczepan Mazur go kiełznał i mknie do celownika po zwycięstwo. Druga Salma, na trzecim miejscu Pueblo, czwarty aplauz.